Moi drodzy, tydzień iberyjski w Lidlu trwa. Wszystkie oryginalne produkty prosto z Hiszpanii już są dostępne, a ja z tej okazji przygotowałem wam klasyczną iberyjską potrawę. Zupę fabadę, która bazuje na doskonałym chorizo. Zaczynam od cebuli. Pokrojona w grubą kostkę cebula, przerzucam ją do naczynka i smażymy. Tak, żeby zmiękła, ale żeby nie nabrała zbyt mocnego brązowego koloru. Tak naprawdę fabada to gęsta zupa. Robi się ją bardzo prosto, bo wszystkie składniki po prostu trzeba wrzucić do garnka, ale ja bym chciał zrobić ją nieco inaczej niż robi się klasyczną fabadę asturianę. Mianowicie fasolę w tej samej wodzie, w której się moczyła, ugotowaliśmy ją i mam ją ugotowaną. Chciałbym, krótko mówiąc, żeby ta fabada została zrobiona szybciej i moim zdaniem prościej. Dodam dwa rodzaje papryki, paprykę mieloną słodko i paprykę wędzoną. Ta papryka wędzona, która była dodawana również do kiełbasy chorizo, jednego z najbardziej charakterystycznych produktów w całej fabadzie, oprócz wieprzowiny i kaszanki. Zrobię taką monofabadę, czyli z samym chorizo, nie będę dodawał kaszanki i nie będę dodawał też wieprzowinki. Ładne kawałki chorizo dodaję do środka. Przesmażone tylko delikatnie, doprawiamy papryką, troszeczkę wędzonej, pieprz i dwie łyżeczki koncentratu. Teraz to wszystko należy delikatnie podsmażyć, tak naprawdę pod piec. Znowu zasada, która zawsze obowiązuje, bez jakiegoś specjalnego koloru. Chodzi tylko o macerację aromatu. To wszystko przesmażone, krótko mówiąc, smakuje po prostu lepiej. Przesmażone chorizo z przyprawami to również doskonały materiał na paellę. Jeżeli chcielibyście posmakować kuchni hiszpańskiej, tu jest link, kliknijcie na paellę z owocami morza. Paellę. Powinniśmy powiedzieć paellę, choć pisze się paella. Paella z owocami morza. Kliknijcie w link, a na pewno będziecie mieli kolejną potrawę, którą można w bardzo prosty sposób przygotować, czując powiew hiszpańskiego słońca. Zalewam fasolą i wodą, która mi została z gotowania fasoli. Zalewam również wywarem i ten wywar może być przez was również na różne sposoby przygotowany. Drobiowy, wieprzowy, jaki sobie życzycie. W tym przypadku wywar na skrzydełkach drobiowych. Zalewamy całość, czekając aż skrobia, która wyjdzie nam tutaj ładnie z fasoli, zagęści troszkę cały wywar i to wszystko połączy się w cudownym aromacie. Dodaję pomidory. Pomidory pelati, które także wygotowane. Wszystko to nam ładnie zagęszczą. Teraz już musimy tylko to doprawić, ale doprawić na wstępnym etapie, żeby zbilansować wszystkie aromaty. Troszkę cukru, trochę soli i trochę czarnego, mielonego pieprzu. To wszystko musimy teraz gotować, tak żeby wywar nam troszeczkę odparował. Pamiętajcie, że cały czas tego płynu musi być tyle, żeby przykrywały powierzchnię składników. Możemy dodać ziemniaka, możemy dodać warzywa, możemy wreszcie zostawić taką klasyczną Fasolową zupę pod tytułem fabada. To jest, moi drodzy, konsystencja, o jaką nam chodziło. Mocno zredukowany, wygotowany płyn. Idealne połączenie pomiędzy pastą pomidorową, pomidorami i wreszcie wywarem. No i teraz dodaję na samym końcu natkę pietruszki, drobno posiekaną. Klasyka kuchni iberyjskiej. Klasyka, która może być naprawdę dostosowana do waszych potrzeb. Klasyka, która pozwoli wam przenieść się na chwilę do Hiszpanii. Ale nie tylko ta klasyka. Cała playlista przepisów hiszpańskich. Kliknijcie link tuż obok mnie i wyświetli wam się wszystko, co pozwoli poczuć odrobinę tego fantastycznego smaku. Dzisiaj zupa fabada. Gęsta, treściwa, taka, która pozwoli wysycić się jedną porcją. Taka, która jest niesamowicie aromatyczna. Postanowiłem użyć jeszcze jednej rzeczy, która moim zdaniem tutaj będzie dobrze pasowała. Marynowana ostra papryczka. I tak, moi drodzy, można się bawić w kuchni. Po hiszpańsku. Chcecie mieć coś szybkiego, prostego, jednogarnkowego? Fabada. To rozwiązanie dla was. Jeżeli wam się podobało, pamiętajcie, żeby kliknąć poniżej lubię, dzwoneczek i subskrybuj. Trzy rzeczy, ale za jednym razem, jak to zrobicie, będziemy na bieżąco. Dobre, kwaśne chorizo. Tak, tak, kwaśne. Lekko kwaśne.